Siedzisz? Stoisz, to usiądź. Bo nie uwierzysz, co ci powiem.
Niech się pan nie boi.
Czy to jest coś groźnego?
To jest gabinet psychoanalizy tylko dla pań.
1, 2, 3, 4, 5. Everybody in the car, so come on, let's ride to the
Boże, jakie te kobiety są teraz interesowne i wyrachowane.
Nie, nie, nie. Mężczyzn nie przyjmujemy.
Pan ma magiczny wpływ na kobiety.
Doktor Freud. To musi być jakiś cudzoziemiec.
Na mnie też to działa.
Doktorze, pan jest cudowny.
Proszę się nie pchać, to nie jest supermarket. Jak to na co się leczy? Na nerwy, kurza dupa.
Jest pani seksoholiczką.
Problem jest z moim mężem. No, on zwei kurwen machen.
Ja jestem normalna, to moja córka ma problem. Żeby w gabinecie psychoanalityka nie było odrobiny prywatności.
Już wiem, dlaczego te kobiety tak za tobą szaleją.
To co mam zrobić? Mam się rozebrać? Będą z nią kłopoty.
Może naucz go szacunku do kobiet.
A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am, a little bit of you makes me your man. Mambo number 5.
Da pan sobie radę? Z każdą po kolei?